Siema widzowie! Dziś ten film nie będzie zbyt długi, bo na pewno nie mam pamięci. Dzisiaj będę numerować brainroty. Zaczynamy. Numer 1 Tralalero Tralala. Numer 2 Bombardino Crocodilo. Numer 3 Bombombini Gusini. Numer 4 Sa ta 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 Saur. Numer 5 Capu Capu Cappuccino Assassino. Numer 6 Chimpanzini Bananini. Numer 7 to będzie Bobrito Bandito. Numer 8 Brr Brr Patapim. Numer 9 Bri Bri Dicus Dedicus Dedicus. Jaki był numer? 9 chyba. Teraz numer 10 Boneka Balabu. Numer 11 Liry Lira Lira. Nie umiem tego powiedzieć. Dobra. Numer 11, numer 12 to będzie Tung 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 Saur. Numer 13 Ballerina Cappuccina. Numer 14 Tripi Tropi Tropa Tripa Treopa Trottalerla. Numer 15 Tripi Tropi Tropa Tripa Trota Trotta. Poczekajcie, są dwa Tripi Tropi. Rybo niedźwiedź i rybo kot. Krewetka kocia. Dobra, na czym to ja byłem? 15, dobra. Numer 16, teraz będzie jazda. Ballerina Cappuccina. Numer 17, Ballerina Cappuccina. No, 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 espressona seniora. Który to był? 17, tak. Numer 18, Ballerino Lorolo. Chyba to się tak mówi, nie znam dokładnie. Numer 19. Madin din din di dun. Madin din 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 dun. Numer 20. Zaczynamy. Fruli Frula. Numer 21. Garam ram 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 ram. Numer 21. Giraffa Celeste. Numer 22. La Vacca Saturno Saturnita. Numer 23. Frigo Camelo Zufo Fratello. Numer 24. Nie wiem w sumie. Elefantucci Straverucci. Tak.
Wow, wow, wow.
To się tak mówi, serio widzowie. Elefantucci Straverucci.
Wow, wow, wow.
To się tak mówi normalnie. Znaczy to było 24, dobra. To teraz numerem 25 to będzie.
Dajcie mi pomysł, widzowie. Może będzie to Burbaloni Ruli Roli. Tak, numer 25 to Burbaloni Luri Lori. Numer 26 Bobrini Kokosini. Teraz przechodzimy do numerka 27. Będzie to... Jakich to ja brainrotów jeszcze nie mówił? Bo wiecie, jest ich dużo, ale nie znam wszystkich dokładnie. To numerem 27 będzie... No kto będzie numerem 27? Kto? Kto? No nie powiem, przecież polskich to są włoskie brain. Numer 27. Bum, bum, bum. Leopartucci Grey Fretucci. Dobra. Numer 28 to będzie Orangutini Ananasini. Numer 29 Spionino Golubiro. Numer 30. Tu się będzie działo. Tripi, Tropi, Tripi, Tro... A nie! Tripa, Tropa, Tralala, Lirilip, Tung Tung Boneka, Tung Tung Tripi, Bombardino. Jak to się nazywa ten brainrot? No, ja go zapominam na... Co to jedzie? Słyszycie? Iu, iu jedzie. Karetka, czajcie biała, teraz jeżdżą żółte tylko. Czajcie, ej, ale teraz na serio w moim mieście żółte karetki tylko jeżdżą zamiast białych. Dobra, na którym to ja byłem? 30, dobra. To teraz numer 31. Nie wiem, ile ty numerów tych brainrotów będzie. Uwaga, numer 31 to Bombardino, tralala, brr, brr. Są takie brainroty, takie połączone. Numer 32. Signora Garamaramarabra din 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 dun. Numer 33. Tung, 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 tung. Assassino Boneka. Juuu, dobra. Numer 34. Chyba 40 tych brainrotów niestety będzie, a jestem już na 34. Ale na pewno coś jeszcze tu będzie. Dominator. Dobra, numer 34, chyba jednak 34 tych brainrotów będzie, bo nie znam tak dużo. To będzie Elefantucci ora o Elefantucci Bananucci. Tak, numer 34. No to jeszcze muszę 6 brainrotów wymienić. Dobra. Żeby było 40, to jeszcze muszę 6 wymienić. No to numer 35.
No jak?
Numer 25 to będzie... Numer 25. Dobra. Numerem 25 to będzie, nie wiem. No kto jest jeszcze ten? Numer 25. Glorbo Frutto Drillo. No zapomniałem przecież, że jest Glorbo Frutto Drillo. No zapomniałem. Numer 26. Ej, a jest taki brainrot jak Bombardina Cappuccina? Bo nie wiem na... Czemu to się zacina tak? Numer 26 będzie... Nie, numer 26 był chyba. Nie, nie był jeszcze. Teraz 26 jest. Jaki 26? 36! No to 4 brainroty mi zostały do wymienienia, nawet 3. Dobra, wiecie co? To chyba tyle brainrotów, bo nie znam więcej tak dokładnie, bo pewnie mi się coś zapomniało. No jest coś takiego. Ej, numer 26. Było coś takiego chyba jak Delfini Bananini. Bo taki delfin w bananie to się Delfini Bananini chyba nazywało. Numer 27. Bananini o, tak. Jakoś tak to było. To no, to dwa, to tylko trzy mi zostały brainroty. Numer 28. Były tam Bombardino jeszcze, takie bombardinowce. Ej, chwila, chwila, chwila. Bombardino, Krokodilo, jest Bombomini Guzini, jest, były tam jeszcze Bombardina jakieś. Numer 28 to był Bombardino tam jakieś, tylko nie pamiętam. <gasps> Numer 28 i kaktus hipopotam. Będzie więcej jednak tych brainrotów niż 40. Numer 29. Top, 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 tobi, top, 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 tobi, top. 39. Czemu mi się myli 30 z 20? Czemu? No i numerem 40 jest to Bombardino, tylko nie wiem, jak to się nazywało. Bombardini Ananasini nie. Bombardina Cappuccina? Może jest taki brainrot, tylko ja nie znam. Bo są jeszcze takie brainroty, bo ja znam dużo brainrotów.